Jeżeli chodzi jutro o pracę na podłożu, fala napięcia oczywiście na podłożu wiadomo, ale taką bardziej zabawę, to jutro można powiedzieć swego rodzaju takie przetaczanie do tyłu połączone z kołyską, coś w tym stylu. Taka po prostu kolejna wariacja przemieszczania się po podłożu. Czyli zaczniemy może w ten sposób, że tutaj wznos nóg do tyłu, przetaczamy się i następnie do pozycji jednonożnej kołyski. W ten sposób, jedna z opcji. I następnie wracamy z powrotem i ponownie wznos nóg i na drugą stronę. Ponownie do jednonożnej kołyski. Pierwsze można powiedzieć powtórzenie. I ponownie wracamy ze wznosem nóg. Drugie powtórzenie, jakie możesz zastosować, to jest podobnie, tylko tym razem, jak widzimy, ta kołyska jest troszeczkę bardziej rozszerzona i w tej pozycji możesz wykonywać lekkie rotacje biodrem. Tu możesz się podeprzeć ręką, na spokojnie, lekkie rotacje biodrem, tak jak daleko dasz radę. Ta pięta z wczoraj, pamiętasz, przyciąganie, o, w ten sposób. Jak przyciągasz, to właśnie tutaj pracujesz również nad stopą. I powrót. Trzecia opcja, jaką możesz zastosować, jest przejście do 90-90. W ten sposób. Tutaj ponownie możesz się rozluźnić. Możesz wyciągnąć jedną nogę do przodu. Możesz wstać. Tutaj tą nogę również możesz w ten sposób zginać delikatnie. Cały czas tutaj pracujemy nad biodrami. Przy okazji przetaczamy się na podłodze, łączymy wznos nóg, jak zauważyłeś. Tutaj przy wznosach nóg pamiętaj o dolnym odcinku pleców. Ten wznos nóg powinien być zrelaksowany, odprężony. Tutaj o to chodzi, żeby się zrelaksować, odprężyć. Jak najmniejszym kosztem energii tutaj. Cały czas nad biodrami, cały czas przy przetaczaniu się pracujemy również nad ruchem skrętnym przy okazji barków. Wracamy do 90-90 i z tej pozycji przetaczamy się ponownie. Tutaj możesz delikatnie podnieść głowę, spróbować takich delikatnych, niedużych kółek w tej pozycji.
Cały czas oddychamy, cały czas oddychamy. Nie przerywamy oddechu. Tutaj warto, żebyś za każdym razem, gdy stracisz skupienie albo koncentrację, to warto skupić się na oddechu, bo wówczas, gdy tracimy tego rodzaju koncentrację, to zazwyczaj wstrzymujemy powietrze i generujemy od razu napięcie. Chwila rozluźnienia na drugą stronę. O, i tym razem możesz znaleźć się w pozycji seizy. W pozycji seizy właśnie krążenie barkami, przód, tył, przód, tył. Rotacja kilka razy, ruchy głową w ten sposób, troszeczkę do tyłu, do przodu, kocurek. I ponownie przetaczamy się. Ja Ci to pokazuję wszystko tutaj na lewą stronę, ale oczywiście powtarzasz również na prawą. I następnie przechodzisz ponownie w tej pozycji kilka ruchów głową do góry, prosto do góry. Kurczak tylko w wersji górnej. Nie w ten sposób, tylko w ten. Kilka powtórzeń, dosłownie raptem 4-5, tak żeby pobudzić ciało. I następnie do przodu troszeczkę. I ponownie możemy się przetoczyć, tym razem Ci pokażę na tej stronie. Noga tym razem prosto. Wracamy. I na sam koniec możesz po prostu przetoczyć się kilka razy w bok. Głowy. W jedną stronę, w drugą stronę. Nawet nie musisz do końca, wystarczy tylko trochę za pomocą nóg. W ten sposób. O, tutaj już widzisz, tutaj jest ciężej. Takie przetaczanie się w halo pozycji, można powiedzieć. Ręce z tyłu albo z przodu. O, w ten sposób. O, w tej pozycji chwilę możesz się poruszać. Cały czas tutaj brzuch jest refleksywnie napięty. I ponownie możesz się już przetoczyć kilka razy, tak jak chcesz. Swego rodzaju zabawa. Tak, żeby każde powtórzenie wyglądało mniej więcej inne, było inne, to pamiętasz tą wskazówkę z wczoraj. O to w tym chodzi, jutro taka forma zabawy, przetaczanie się z kołyską. Coś właśnie w tym stylu.